No to siemanko, cześć, witam z tej strony Mr. Ko. Zaprezentuję wam dzisiaj nową postać, którą założyłem właśnie przed chwilą. Jest to tropiciel na świecie Classic. Nie wiem czemu, ale na świecie Classic założyłem. Planuję tutaj dobić jakiś level. Nie wiem nawet który. No zobaczymy, zobaczymy. No ostatnio mi się nie chciało grać, nawet szczerze powiem, temu nic nie nagrywałem. Ale teraz to się poprawi i lecimy dalej. Level drugi. Już za chwilę. Trzeci, nie, już jest trzeci. No to teraz do czwartego. Questów nie robię, bo mi się nie chce. <laughs> No, jak na razie nudy. Nudy, nigdzie nic nie podekspiłem, bo stałem na E2, na privie. I nic mi nie lotło, tylko dwa unikaty przez 3 dni. Co to ma być? No to już jest przesada. Jednemu gościowi z priva lotły 3 legendy w jeden dzień z Gonsa, a mi nie chce ani Heronet spać z jakiejś gównianej teściowej. To już jest poruta. Co się będę przejmował zresztą. Lecimy level czwarty. Może podekspię sobie jakiś duży level. W co wątpię. Jak na razie podekspię do 10. Nie to, tylko to. Pozbieramy sobie trochę, jest 7 złota warte, no to coś nie coś tam doda tego szmalcu. <laughs> Lecimy sprzedać jakiś łuk, kupić albo coś, żeby mi tyle HPK nie brało. Ogólnie na klasiku grałem kilka lat temu ostatnio. Nie wiem, czy wtedy coś pozmieniało, czy nie. Wszystko się okaże, jak dojdę do Itam. <laughs> Tam jest dużo prawdopodobieństwa, że będzie dużo spamu, tak jak zawsze. I zapewne dużo osób, które mają są poszukiwani listem gończym. No tak to już jest w światach, gdzie red mapki obowiązują.
Dosyć dużo miastach, nie tak jak na Majunie. Ogólnie to zastanawiałem się nad dwoma światami, czy założyć na Klasiku, czy na Perkunie. Wybrałem Classic. Czemu to już nawet nie wiem. Zbrojka lepsza. No. Okej. No dobra, zobaczymy, jak to tam wyjdzie. No jak na razie widzę, że za dużo ludzi tutaj na mapce nie ma. Zobaczymy Xaler. Niska Kyushu. Ojejku. No jak na razie nudy, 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 no i nudy, jeszcze raz nudy. No jak na razie chyba na ten part to tyle, bo za długo nie mogę nagrywać też, bo jeszcze tych 15 minutowych filmy mogę dodawać. Jutro po południu dodam jakiś dłuższy film z ekspienia. Albo nawet jeszcze później, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak na razie dzięki za obejrzenie tego krótkiego partu. Trzymajcie się, cześć, bye.